Troy lokomotywa. Cześć, Troy! Czy nie jest to piękny dzień? Troy, wygląda na to, że mamy tu ogromny korek. Ten samochód nie może się nigdzie ruszyć. I co teraz zrobimy? Świetny pomysł, Troy. Udajmy się do miasta samochodów, by znaleźć pomoc. Pewnie jesteś mega podniecony, że zaraz poznasz nowego przyjaciela, prawda? Który z nich pomoże nam usunąć ten korek? Aha, masz na myśli Toma Holownika? Może powinniśmy zabrać go ze sobą na dworzec i sprawdzić. Wow, Troy, zobacz, jak on pędzi. Okej, zatem ruszamy. Dobrze, rozładujmy najpierw części. Fantastycznie, Troy. Czy czegoś nam brakuje? Oczywiście, będziemy tego potrzebowali.
Cześć, holowniku, jak się miewasz? Jak masz na imię? Tom, prawda? Bardzo miło cię poznać, Tom. Witaj w mieście samochodów. Troy? Zadaniem Toma będzie holowanie samochodów i ich naprawa. To właśnie kogoś takiego potrzebowaliśmy. Tom, weźmy się za ten korek. Czy na początku możesz przenieść Lili? Zepsuła się i teraz blokuje drogę. Świetnie! Wiedziałem, że ci się uda. Hej, Lili, przykro mi, że się zepsułaś. Ale Tom zaraz cię zabierze i naprawi. Okej, Tom. Teraz wycofaj i zamocuj do Lili swój hak. Wspaniale! Teraz ruszamy do twojego garażu. Pa, Lili! Już wkrótce poczujesz się lepiej. Dziękujemy ci, Tom! Tom, holownik. Hej, Charlie. Wygląda na to, że masz całkiem zapracowany dzień. O nie, Charlie! Twój hak jest uszkodzony. Ale głowa do góry. Tom Holownik naprawi cię w kilka minut. Poczekaj tutaj, zaraz go sprowadzę. Hej, Tom! Dźwig Charlie jest w tarapatach. Szybko, ruszajmy. Tom, widzisz już gdzieś Charliego? Zobacz, tam jest. Pospieszmy się. Hej, Charlie, Tom już tu jest. Zabierzemy cię teraz do garażu.
Nie ma łatwo, co nie? Okej, jedziemy. No, jesteśmy już na miejscu. Charlie, Tom zaraz cię zdiagnozuje. Z pewnością musimy wymienić twój hak. Zobaczmy, co mamy w magazynie. Czy ten się nada, Tom? Masz rację, nie jest wystarczająco mocny. A może ten? A może ten? Idealny. Wyglądasz coraz lepiej, Charlie. A to wszystko dzięki Tomowi. Coś jeszcze, Tom? Platforma nie rusza się zbyt gładko. Tom, co sugerujesz? Masz rację, musimy dokręcić tą śrubę. Naprawimy ją tym kluczem. To powinno załatwić sprawę. Proszę bardzo, oto klucz. Idealnie. Charlie, sprawdź teraz, czy twoja platforma płynnie się obraca. Okej, wspaniale. Co się stało, Tom? Jakiś problem? Aha, te zepsute światło. Mogliśmy to łatwo przeoczyć. Ale myślę, że dla ciebie nie będzie to żaden problem. Tom z łatwością to naprawi. Jakiego rozmiaru światło potrzebujemy? Jak myślisz, Tom? Masz rację. Te światło jest idealne. Charlie, masz teraz nowiutkie światło. Czyż to nie wspaniałe?
Coś jeszcze, Tom? Dobry pomysł. Charlie zasłużył na prysznic. No to zaczynamy! Woohoo! Teraz wyglądasz jak nowy Charlie. Cóż za transformacja! Świetna robota, Tom. Pa, Charlie, baw się dobrze. Pa, Tom, do zobaczenia.